Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zawsze przeraża mnie ta Ewangelia, kiedy ludzie z tej właśnie perspektywy, patrząc w ten sposób na Jezusa, który wisiał na krzyżu i umierał, szydzili z Niego. Zawsze się boję, żeby nie znaleźć się właśnie w takim momencie. Żeby nie patrzeć tak zuchwale na Jezusa żeby nigdy nie dołączyć do tego tłumu spod krzyża. Dobry łotr patrzył na Jezusa z innej perspektywy niż Ci na dole. Widział Jezusa twarzą w twarz, dlatego mógł go poprosić, by zabrał go do raju. Jak patrzysz na Jezusa? Z dołu? Czy jesteś przed Jezusem twarzą w twarz? Jeśli jesteś twarzą w twarz, to masz szansę być w raju.